To był bardzo radosny poranek w Zagłębiu Lubin, bowiem w klubowych progach gościliśmy dzieci z przedszkola numer dziesięć. Wychowankowie grupy trzeciej, liczący sobie sześć siedem lat, poznali klub od kuchni, zwiedzili ważne dla funkcjonowania Zagłębia pomieszczenia, zajrzeli do szatni, sali konferencyjnej, a stadion oglądali z perspektywy boiska. Dziś wiele razy słyszeliśmy oznaki zainteresowania, przeradzające się w zachwyt, ale co najbardziej podobało się dzieciom w klubie i co najbardziej utkwiło im w pamięci.
Stadion.
Stół, buty, takie korki, takie do masowania łóżko,
Bardzo mi się tutaj podoba i stadion. Korki.
różne puchary. Puchary i stadion.
Dzieci chętnie przyswajały wiedzę na temat klubu, zapoznawały się też z przepisami gry w piłkę nożną. Od dziś przedszkolaki z lubińskiej dziesiątki wiedzą, co znajduje się w szatni, który puchar w kolekcji jest najważniejszy, a przede wszystkim komu mają kibicować ze swoimi rodzicami.